Nie mogę się powstrzymać i nagrać tego. Kilka dni deszczu, a teraz jak na wiosnę. Piękny oblocik. Trochę pszczółek z pyłkiem. Z gorczycy prasują. A tak to się głównie oblatują. A co ja tu przyszedłem po co? Formiprotek wyrzucić z uli, bo już wystarczająco długi czas tam jest. Zobaczyć, czy jedzenko wciągły, i jak wciągły, to zabieram górne korpusy. W tamtym roku zimowałem tylko na jednym korpusie bez poduszki powietrznej, było ok. Więc w tym roku robię tak samo. Tak zazimujemy. I jeśli wciągły jedzonko, to no nic nie robię. Więcej nie myślę grzebać, gniazda są ułożone, pszczółki zakarmione. Jeśli wciągły, jeśli nie, to tam będą końcówki wciągać. Yy, wyleczone, myślę, że formiprotek robi fajną robotę. Jak widać, ładnie się oblatują, rodziny nie padły po tym specyfiku. Więc jedna troszkę słabiej lata, ale może się wcześniej obleciała. Nie grzebię po ulach, już nie szukam matek, bo, bo po prostu to nie ma sensu już teraz. Co ma być, to będzie. Zobaczymy na wiosnę resztę. To prawda, jeszcze a propos formiprotek, tego leku. Z jednej rodziny mi bardzo ule wyległy, wyszły sobie z ula na wycieczkę. Troszkę pszczółek było martwych pod ulami, ale nie panikowałem. Jednego dnia wieczorem dałem, jak było chłodno, drugiego dnia rano były na ulu, ale w południe już ładnie sobie powchodziły do ula. Więc yy, nie ma co panikować. W większości mam dennice otwarte, osiatkowane, ale w dwóch ulach mam niestety stałe dennice. Więc też była pewna moja obawa, ale, ale myślę, że na wiosnę się okaże. Stwierdziłem też, że nie będę już polewał kwasem nawet w zimie. Mam nadzieję, że ten lek zrobił robotę, chyba że będzie długa ciepła jesień, to jeszcze przemyślę, ale póki co to nie planuję. Już jesienią nic, w zimie nic ingerować, ewentualnie jakieś czasu na przedwiośnie zobaczymy. Pięknie latają stworki. No po prostu jak na wiosnę. Takie moje słabiaczki. Tak, dużo łączyłem rodzin, tak, tak. Nie łączyłem tylko tej rodzince, wiem, palcem się nie pokazuje. Na tej pasiece tylko tej rodzinki z niczym nie łączyłem. A tak to łączyłem z odkładami, no, bo jedna tu ma do mnie pretensje. Także kończę. No, uciekaj z smerfiku. Poplon pięknie pachnie, pszczółki ekstra pracują na nim. Słychać brzęk jak na rzepaku prawie. Widać, widać koleżankę. Następna. Następna. Jeszcze sobie pyłku trochę przyniosą. Może troszkę nektarku.
To są różne zdania, są podzielone. Jedni mówią, że poplony są fajne, bo pszczółki przyniosą sobie pyłku. Inni mówią, że są B, bo pszczółki się sprasowują. Prawda pewnie leży gdzieś po środku. Ale taki łan, jeden, tam za kukurydzą drugi, dalej trzeci. Troszkę tego jest, mają gdzie się wyhasać. No, o poplonie jeszcze nakręcę kiedyś odcinek. Oj, w tym roku dość korzeń mizerny rzodkwi, ale jeszcze ma czas. Może jeszcze pójdzie w korzeń. Nieważne. Będzie jeszcze, muszę się nazbierać, żeby nakręcić odcinek fajny o poplonach. Może to zrobię dziś, może nie. Ale na pewno nie teraz, bo lecę na drugą pasiekę tam tymowar powyciągać, bo tam by wcześniej dawałem i też już okres, który ma przebywać w ulu, się skończył. Więc biorę samochód i pędzę. A na koniec jeszcze ujęcie na pszczółkę. Fajnie to wygląda.